Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Ostatnio często robimy kartkówkę dnia, a dzisiaj, słuchajcie, zdanie dnia. Tylko jedno zdanie. Zrobiliśmy grilla na plaży. Dlaczego? No takie zdanie wymyślił sobie ostatnio na lekcji uczeń. Mieli opowiadać o jakimś tam dniu na wakacjach, no i wpadło mu takie zdanie do głowy w języku polskim, no i przetłumaczył sobie na język angielski i wyszły totalne bzdury. I tak sobie pomyślałem, aha, to nie jest kwestia tego ucznia, słuchajcie. Absolutna większość Polaków być może przetłumaczy tak, jak ten uczeń sobie przetłumaczył. Więc zastanówcie się, jak to powinno się przetłumaczyć. Tak więc chwila przerwy za chwilę, 10-15 sekund, weźcie kartkę i długopis i przetłumaczcie, a potem filmik ruszy, no i pokażemy sobie, na co tu trzeba uważać. I witam z powrotem po krótkiej przerwie. Zdanie z gwiazdeczką to zdanie tego ucznia. Czyli wziął sobie czasownik robić, pewnie się zastanawiał, czy wziąć do, czy make. No wziął sobie made. Ładnie to w czasie przeszłym. We made a grill on the beach. No bo zrobiliśmy grilla na plaży. Nawet ładnie dał rodzajnik, bo to wiadomo, jakaś konkretna plaża. Zresztą ze zwrocie na plaży z reguły jest właśnie the. I teraz co się stało? No dużo się, słuchajcie, stało. To zdanie jest, ono tak naprawdę ma sens. Uwaga, grill jako urządzenie, czyli ta konstrukcja, prawda, cztery nogi i tak dalej, palenisko. Najczęściej mówią barbecue, ale można też powiedzieć grill. Do tego, jak damy a grill, no to ewidentnie chodzi o urządzenie. Robiłem taką lekcję, czym się różni czasownik do robić od czasownika make. Link macie u góry, wszystko też będzie w opisie. Bardzo proszę sobie obejrzeć, bo bardzo częste błędy. Czym się różni do od make? Oba tłumaczymy robić. I w tym sensie, słuchajcie, robić. To jest po prostu produkcja, tworzenie czegoś. Czyli my wyprodukowaliśmy grilla na plaży. Czyli wzięliśmy blachę, spawarkę, pospawaliśmy, dołożyliśmy nóżki i tak dalej, kółeczka i powstał piękny grill i to wszystko miało miejsce na plaży. Czyli zdanie bez sensu w tym kontekście, co uczeń chciał ująć. Czyli jak miało być? Grill, słuchajcie, jako impreza to jest barbecue, a nie jakiś tam grill. Barbecue. Jako impreza, tak jak party, jest policzalny, czyli a barbecue. I podobnie jak imprezę po prostu się ma, a nie robi. To, że my robimy grilla, to nie znaczy, że Anglicy robią grilla. Czyli zwrot jest have a barbecue. I w czasie przeszłym we had a barbecue on the beach.
Czyli uważamy na słowo barbecue, barbecue razy trzy. Trzy znaczenia. Impreza, tak, grill jako impreza, grill jako urządzenie, te cztery nogi, palenisko i tak dalej, oraz grill jako jedzenie z grilla. I uwaga, jako impreza jest policzalny, czyli a barbecue. Jako urządzenie jest oczywiście policzalne, czyli też a barbecue. Na przykład kupiłem grilla, a barbecue. Natomiast jako jedzenie z grilla jest niepoliczalny, tak jak po prostu food jest niepoliczalny. A teraz inne ważne zwroty związane z grillem, no bo grill, jak wiemy, stał się naszym sportem narodowym. Rozpalamy grilla, kupujemy grille i tak dalej, i tak dalej. Także kilka teraz ciekawych zdań. We are having a barbecue on Saturday. I hope you can come. Czyli co mamy? Imprezę, grilla, tak jak imprezę mówiłem, się ma, a nie robi. Czynność zaplanowana, która będzie miała miejsce w sobotę, czyli mimo że przyszłość daje to czasem teraźniejszym obowiązkowo, teraźniejszym ciągłym, bo present continuous służy do tego. Mówiliśmy o tym podczas omawiania właśnie present continuous, link macie u góry, przypomnijcie sobie. Natomiast jeszcze raz, barbecue, tak jak impreza się have'uje, czyli have, a nie robi. Robiłem też lekcję o imprezach, bo przy imprezach jeszcze są inne możliwości, bo my, uwaga, też imprezę robimy. Chodź, zrobimy imprezę. Też nie wolno dawać robić. Link do imprezy i różnych ważnych zwrotów z tym związanych jest z tyłu. I hope you can come. Po hope najczęściej nie dajemy czasu przyszłego, chociaż można. No już kilka razy Wam obiecałem, że Wam zrobię lekcję o hope. Już była jedna lekcja, ale nie było jeszcze stricte tej lekcji właśnie, czy dawać przyszły, czy teraźniejszy i jaka jest różnica między tymi dwoma czasami. No ale postaram się zrobić. It rained. Padało. Zobaczcie, padało. Padało to forma niedokonana, ale nie ma czasu past continuous. Polak od razu będzie chciał dać past continuous. Ostatnio robiliśmy właśnie lekcje. Te takie dziwne sytuacje, które bardzo nurtują Polaków. No to dlaczego nie ma ciągłego, skoro jest niedokonany? Link macie u góry, obejrzyjcie. It rained, so the barbecue had to be postponed. Bardzo ciekawe zdanie. Czyli padało, więc grill jako impreza musiał, absolutnie nie wolno dać must, bo jest czas przeszły. A must jest czasownikiem modalnym, więc odpada, bo nie ma form przeszłej. Czyli bierzemy drugi czasownik na musieć, czyli have to. Robiliśmy taką lekcję różnicę między must i have to, o tym nie pamiętam, ale zapewne mówiłem, link macie u góry, przypomnijcie sobie. I w czasie przeszłym musiałem, I had to. Znaczy nie I, tylko ten grill musiał być. Co musiał być? Być nieodwołany, tylko przeniesiony na później. Postpone to jest przenieść na później. I tu tak naprawdę mamy stronę bierną. Musiał być przeniesiony na później. Link do strony biernej będzie też pod koniec i wszystko będzie też w opisie.
Jako przenosić bardzo często w języku codziennym używają też put off. Put off to jest przenieść na późniejszy test, na najpóźniejszy termin, na przykład test w szkole. Czyli tutaj było też śmiało można by użyć had to be put off, ale byłoby to trzecie put, no bo jest imiesłów bierny ny na ne, ty, ta, te, który robimy poprzez ed, tu ed, bo jest regularny, a tu musiałaby być trzecia forma, czyli had to be put off. Can you buy charcoal or charcoal briquettes for the barbecue? No, cały czas my kupujemy węgiel lub brykiety, tak? My chyba nie dajemy liczby mnogiej brykiet. Natomiast w języku angielskim, co ciekawe, uwaga, węgiel drzewny jest niepoliczalny, charcoal, natomiast brykiety są policzalne, briquettes. Akcent jest na ostatnią sylabę, bo pewnie to jest z francuskiego briquettes. Co ciekawe, Amerykanin powiedział, że on musi mieć tutaj charcoal briquettes, że samo briquettes jest dla niego bez sensu, natomiast Brytyjczyk mówi, że to jest całkiem okej dla niego. For the barbecue, dla naszą konkretną jakąś imprezkę grillową. What is the best way to light a barbecue? Ogólnie mówimy, jaki jest najlepszy sposób, my powiemy na, oni powiedzą aby, najlepszy sposób, aby rozpalić grilla. Uwaga, light to nie tylko światło, to jest też palić, rozpalić w kominku, grilla i tak dalej, to jest light. On jest nieregularny. Light, lit, lit. I mamy a barbecue. Skoro policzalny, no to chodzi o to urządzenie. It's always hard for me to light charcoal in the barbecue. Dosłownie zawsze ciężko jest dla mnie, by rozpalić. Oni tak mówią. It's hard for me, it's easy for me to. To jest po prostu taka gotowa jakby fraza. It's hard for me, it's easy for me to. Czyli ciężko jest dla mnie, aby, tu jako aby, rozpalić węgiel drzewny w grillu, the barbecue, czyli w moim. Czyli mam kłopot z rozpalaniem węgla w moim grillu. Make sure you light the barbecue well beforehand. Fajne zdanie. Make sure. To jest zwrot, gotowy zwrot. Upewnij się. Upewnij się, że zawsze rozpalasz grilla well beforehand. Co znaczy beforehand? Wcześniej, czyli zanim imprezka ruszy, żeby już było wszystko gotowe, żeby potem na przykład nie tracić czasu. No raz już wiem też, obiecałem, że zrobię lekcję, jaka jest różnica między before a beforehand. To nie może być samo before, bo nie ma tutaj rzeczownika. Może zrobię któregoś dnia. Także beforehand wcześniej. Well beforehand jako jakby dobrze wcześniej, no ale my powiemy dużo wcześniej. Use briquettes rather than charcoal in the barbecue. Czyli ktoś daje radę, używaj brykietu raczej niż węgla drzewnego w grillu. You must let the flames die down in the barbecue before you start cooking. Czyli ty musisz, co musisz zrobić? Pozwolić komu? Płomieniom, liczba mnoga, płomieniom. Co zrobić? Die down, dosłownie umrzeć, wymrzeć. Czyli żeby po prostu ten płomień zniknął, tak? Żeby się kiełbaski nie popaliły, bo to musi być żar, a nie płomień. Czyli nie wiem, może stłumić, stłamsić. Czyli you must let the flames die down. Po let, uwaga, w następnym czasowniku dajmy goły bezokośnik, czyli die, nie to die, nie dying, czyli tak jakby po modalu, chociaż to modal Modalem ten let nie jest. Czyli to jest kwestia czasownik po czasowniku, o tym robiliśmy już chyba dwa odcinki. Jak znajdę, to Wam podlinkuję z tyłu. Czyli płomienie mają przygasnąć w grillu before you start cooking. Zobaczcie, co się dzieje. Before you start cooking. To jest, słuchajcie, niesamowity czasownik, bardzo mylony przez Polaków. Polak tutaj w życiu by nie powiedział gotować. Stąd planuję zrobić właśnie lekcję o cook i boil. Bo tu Polacy mylą. Które gotować i tak dalej. Zobaczcie, do grilla jest cooking. I drugi, znaczy i ostatni przykład na dziś. I'll show you how to cook mouth-watering barbecue. I zobaczcie, znowu cook na grillu. Czyli gotujemy na grillu. Czyli oni po prostu cook nie traktują za gotować, tylko ogólnie przygotowywać posiłki. I show you how to cook mouth-watering. Bardzo fajny zwrot, że ślinka cieknie, pyszne, apetyczne. Mouth-watering, czyli water. Water to nie tylko woda, ale też na przykład, nie wiem, podlewać kwiatki, tak? Czyli mouth-watering, czyli po prostu woda mi z buzi aż cieknie, no my powiemy, że ślinka cieknie, czyli pokażę Ci, jak przygotować pysznego grilla w sensie jedzenie z grilla. I w takim sensie, jak mówiłem na początku lekcji, barbecue jest niepoliczalne, czyli nie ma a mouth-watering barbecue. No bo normalnie a przechodzi przed przymiotnik, a mamy przymiotnik mouth-watering. Także jak co, to byłoby tu a, no ale właśnie jedzenie jest niepoliczalne. Dzięki, uważajcie na grilla, grilla nie robimy, grilla mamy.